Cześć Wam, witam na moim kanale. Dzisiaj w warsztacie mamy nową ukośnicę. Przyjechała prosto z Anglii z firmy Evolution, model R255SMS. Zastąpi tą, którą kupiłem jakieś 2 lata temu. Seria zielona, Evolution Fury, średnica tarczy 210 mm. Tutaj mamy średnicę tarczy 255 mm, co mnie bardzo cieszy, bo maszyna będzie na pewno większa. Dzisiaj zadanie jest takie, że ta ukośnica ma zastąpić miejsce tej, co się łączy niestety z modyfikacją całego stanowiska pod ukośnicę, bo na pewno blat jest większy, roboczy. A przy okazji, gdy robiłem to stanowisko, popełniłem błąd, który zauważył jeden z widzów, nasz wspólny kolega z innego kanału Majsterkowanie, którego serdecznie pozdrawiam. Błąd polega na tym, że niestety cięcie pod kątem 45 stopni w tym momencie jest niemożliwe, bo brakuje mi tu około 2 cm. Więc teraz przy modyfikacji tego stanowiska zwrócę na to uwagę. Także dzięki Ci, kolego z kanału Daka Garage, za Twoją uwagę i cenną lekcję dla mnie. Do błędów trzeba się przyznać, nie ma co się tego wstydzić i ukrywać. Teraz już będzie to zrobione tak, jak powinno być za pierwszym razem. Darujemy sobie jakieś unboxingi, testy, porady, na to wszystko jest za wcześnie, unboxingów jest pełno w sieci. Także dzisiaj celem jest, aby nowa ukośnica zastąpiła miejsce tej ukośnicy. Jakieś tam może komentarze się, moje spostrzeżenia pewnie pojawią i to by było na tyle. Także ja zabieram się do pracy, bo nie mogę się już doczekać. I mam nadzieję, że uda się ją tutaj wmontować. Zapraszam na film. No, myślałem, że brakuje jednej śrubki, ale była w pudełku. Także jest komplet. Tak to wstępnie wygląda. Zostało nam zamocować tarczę i sam główny bohater. Tarcza wielozadaniowa, jak pewnie wielu z Was wie, do cięcia różnych materiałów, od drzewa po stal miękką do 6 mm, aluminium, plastik, włączając w to. 24 zęby, 255 mm średnicy. Nie ma na co czekać, zakładamy.
Pierwsze wrażenia są bardzo dobre. To jest kawał maszyny, a następne wrażenie, które mi przychodzi do głowy, myśl, to taka, że naprawdę będzie ciężko ją tam zmieścić. Raczej na pewno pozbędę się tych przedłużeń stołu roboczego. Zmierzmy, ile ten stół roboczy w tej ma. 51 cm. 51 cm. O Boże, a ja tam mam 41 cm, także 10 cm plus jeszcze muszę te miejsca, ten kąt 45 stopni, no już 50 stopni. Jakoś to muszę wszystko zrobić, żeby grało. Także sami rozumiecie, o czym mówiłem. To jest kawał maszyny po prostu. Co mnie bardzo cieszy. Co my tu mamy? Ukośnica jak to ukośnica, możliwość cięcia pod różnymi kątami w płaszczyźnie poziomej, jak i pionowej. Tutaj mamy od 50 stopni w lewo do 50 stopni w prawo. Mamy predefiniowane kąty jak 45, 30, 15, 0. No i oczywiście 22,5. Mamy tu zaznaczony jeszcze kąt 31,6. Nie ma co prawda zapadki swojej, ale jest zaznaczony na skali. Ja osobiście nie mam pojęcia, do czego się wykorzystuje taki kąt i chętnie się dowiem od Was, także napiszcie w komentarzach. Także tą regulację mamy tutaj z śrubą blokującą i jak ją przykręcimy, to już żadnych luzów tu być nie powinno. Oczywiście, jeżeli będziemy polegać na tylko samej tej zapadce, to luzy delikatne są i pewnie po to jest ta śruba, żeby je skasować. Mamy również możliwość pochylenia piły względem płaszczyzny pionowej do kąta 45 stopni. Pochylamy ją w lewą stronę i blokujemy tutaj tą śrubą dociskową. Tutaj jednocześnie mamy śruby regulacyjne, możemy sobie wyregulować z tej strony nasze 0 i z drugiej strony kolejna śruba regulacyjna do kąta 45 stopni. Jak widzicie, na prawej części przykładnicy pojawiła się skala. U mnie w tej zielonej żadnej skali nie było, no i to był jakiś tam problem, bo u mnie skala zaczynała się dopiero przy dalszej części stołu, także do tych 20 cm czy tam 20 kilku musiałem mierzyć ręcznie. Teraz jest tutaj jakaś naniesiona skala, wygląda na olbrzymią i na pierwszy rzut oka wygląda na skalę calową, ale jest metryczną, jest po prostu co 2 cm.
No jest. Od dwójki zaczynając 22, co 2 cm. Także skala na pewno będzie pomocna. Lewa część przykładnicy jest wysuwana. Trzeba ją wysunąć właśnie przy cięciach na 45 stopni w płaszczyźnie pionowej. O tym trzeba pamiętać, bo ja w swojej starej parę razy o mały włos bym sobie tą przykładnicę skrócił, ale na szczęście w czasie się zorientowałem. Także tutaj mamy kolejną śrubę dociskową właśnie do tej wysuwanej części przykładnicy. W tych dwóch otworach mamy śruby regulacyjne i tutaj jest jedna do regulacji i ustawienia kąta 90 stopni względem linii cięcia. Tą przykładnicę oczywiście tu musimy sobie z powrotem dać na miejsce, bo ona ma tu podcięcia do wygodniejszego podejścia kluczem. Klucz mamy dołączony do zestawu. Z jednej strony jest on rozmiaru, który pasuje do wymiany tarczy, z drugiej właśnie do rozmiaru, jest zwężony na rozmiar do właśnie tych wszystkich śrub montażowych i regulacyjnych. Tutaj możemy nawet sprawdzić i później ewentualnie wyregulować sobie ten kąt. Tutaj jest, tak jak mówiłem wcześniej, śruba, zderzak, tak samo do ustawienia kąta 45 stopni. Tutaj mamy kolejną śrubę regulacyjną. Możemy nią regulować głębokość cięcia, czyli ustawiając tutaj tą śrubę, możemy ustawić zderzak, jak głęboko piła ma wejść w materiał, co nam będzie umożliwiało wykonywanie różnego rodzaju podcięć w ręk i tak dalej. Sama głowica pracuje na dwóch wałkach o średnicy 25 mm i na podwójnych łożyskach. Tutaj mamy kolejną śrubę zabezpieczającą posuw, blokada posuwu tak zwana. Używać ją można również podczas transportu urządzenia, jak i cięć jakichś małych elementów niewymagających posuwu piły. Tutaj jest jeszcze tylko taki drobiazg, ale też sprytne rozwiązanie. Takie dwa uchwyty do zwijania kabla. Na pewno przy transporcie urządzenia będzie to przydatne. O, i problemu nie ma żadnego. Plus do tego blokada posuwu, blokada samej głowicy i maszynę można w miarę bezpiecznie transportować. Nie jest aż tak źle, bo przykładając ukośnicę do końca stołu, do ściany, przy pełnym wysuwie, wystaje ona praktycznie nawet jeszcze mniej, o 2, może 3 cm niż ta mała ukośnica. Aczkolwiek tutaj niestety będziemy mieli płyciej ją osadzoną niż tutaj jest, o jakieś 3-4 cm. Nie jest to jakiś wielki problem, będę musiał po prostu tylko przestawić tutaj te zainstalowane nakrętki w blacie, które mam do tych przykładnic. Po prostu przestawić o te 3-4 cm, żeby to mogło działać dalej prawidłowo. Także bierzemy się dalej do pracy. Dobra, udało mi się to rozszerzyć, tą wnękę na miejsce na ukośnicę. Tutaj miałem jeszcze prawie 20 cm w zapasie, bo podest był z całości płyty. Nie skracałem tego i dobrze, że nie skracałem. Dlatego teraz mogłem tutaj jeszcze maksymalnie uciec do krawędzi. I to jest już maksimum, co ja mogę zrobić. Ale i tak nam daje to 60 cm. Pytanie się nasuwa takie, czy to wystarczy, aby zadziałały te cięcia pod kątem 45 stopni. Teraz zobaczymy.
Wstępna taka przymiarka. Nie wygląda to najgorzej, bo akurat w tej pozycji wychodzi nam pełne 50 stopni, także to by było super. I z tej strony też. No będzie troszeczkę bardziej wysunięta niż ta mała, ale to mi aż tyle blatu mi spokojnie wystarczy. To nie jest problem. Za to będę miał możliwość pełnej regulacji kąta, bo nie ukrywam, że przez ten krótki czas na tamtej małej ukośnicy kilka razy potrzebowałem tych 45 stopni, no i musiałem niestety kombinować inaczej. Tym razem wszystkie kąty będą działać, ale mało brakło i musiałbym przestawiać gniazdka. Tutaj zobaczcie, dosłownie na palca się nie włoży, parę milimetrów, no ale na szczęście się udało. Także mamy tutaj pełną regulację do 50 stopni w prawo i w tej pozycji mniej więcej tak samo będzie w lewo. Oczywiście ja to muszę wszystko skręcić, idealnie wypoziomować, ustawić z blatami. Zrobić to już po prostu na stałe. Wtedy będziemy działać dalej. Po wielu próbach udało się ustawić idealnie. Tutaj względem tego aluminiowego profilu jest dość długi, także wyszło to dość dokładnie. Będziemy pomału kończyć, zamontujemy z powrotem wiertarkę. No i czas włączyć ją, czy ona w ogóle działa. Zostało już tylko zamontować te przykładnice, ale muszę wyrównać miarę z tą miarą.
Skończone. Jak widać, ukośnica się zmieściła. Ustawiłem to tym razem bardzo, bardzo dokładnie. Nie spieszyłem się. Ukośnica, jak widzieliście, jak na razie trzyma kąty. Pomierzyłem ją tak w sumie w płaszczyźnie poziomej i tutaj do tych przykładnic jest dobry kąt. Nie muszę tu nic regulować, ale w razie potrzeby albo z biegiem czasu będę sobie to sprawdzał co jakiś czas i jest możliwość regulacji praktycznie każdego kąta cięcia. Także z tym nie ma problemów. Warsztat ma nowy sprzęt, większy sprzęt. No mi się on bardzo podoba. Zobaczymy, jak się będzie na nim pracowało. Mówiłem wcześniej, że nie będzie żadnych testów. No i nie będzie. Będzie jeden test, no. Jeden, który mnie bardzo ciekawi. Miałem wam go nie pokazywać, ale przetniemy pewną kantówkę. Moja wcześniejsza ukośnica była za mała, żeby przeciąć taką kantówkę. Zobaczymy, jak ta sobie poradzi i jak będzie wyglądało cięcie. To jest jedyne cięcie, które chcę teraz zrobić. Także oglądajcie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, będziemy kończyć pomału ten film. Ukośnica na swoim miejscu. Co ja mogę o niej powiedzieć? Dla mnie to jest naprawdę duży sprzęt. Tarcza 255 mm, głębokość cięcia 80 mm, posuw 300 mm.
Tamta poprzednia była dużo mniejsza. Dawałem jakoś radę, ale nie ukrywam, że większa ukośnica na pewno lepiej zda rezultat. Posiada tarczę wielozadaniową do cięcia różnych materiałów. Od stali czarnej miękkiej do 6 mm poprzez aluminium, miedź, plastik, no i oczywiście drzewo. Także wszystko to, myślę, z czasem zobaczycie w moich realizacjach kolejnych, także na które serdecznie już zapraszam do oglądania. Oczywiście dziękuję firmie Evolution, ale przede wszystkim dziękuję Wam, każdemu z osobna, za to, że mnie oglądacie, za to, że lajkujecie, subskrybujecie, robicie ruch na moim kanale. To dzięki Waszym wyświetleniom firma Evolution mnie znalazła na YouTubie. Dziękuję jeszcze raz, jest to dla mnie najlepsza nagroda za to, co tutaj robię, pokazuję. Cieszę się bardzo, że mnie oglądacie. A nowych widzów gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, hej. Jeszcze raz dzięki.